Cześć! W dzisiejszym odcinku chcę pokazać Ci, w jaki sposób możesz uratować porzucone procesy na swojej platformie zakupowej B2B bez wydawania bardzo dużych środków na drogie platformy SaaS. To, co pojawia się bardzo często u nas podczas konsultacji, to są właśnie pytania o możliwość uratowania czy to porzuconego koszyka, czy to niedokończonego formularza zamówienia, albo jakiegoś innego procesu na platformie zakupowej B2B bez konieczności korzystania z jakichś platform SaaS typu HubSpot, SALESmanago, GetResponse, User.com i tak dalej. I właśnie dlaczego takie pytania padają? Ano właśnie te platformy bardzo często nie działają, nie mają gotowych integracji do takich bardziej niestandardowych sklepów. Bardzo często platformy B2B to nie jest jakiś WooCommerce, tylko to jest portal, który został postawiony specjalnie dla tej firmy przez jakiś software house. No i tutaj gotowych integracji nie ma i ten software house nie bardzo zna się na tym narzędziu do, powiedzmy, marketing automation, więc rzucają jakąś zaporową cenę. Platforma marketing automation oferuje API, czasami lepiej napisane, czasami gorzej. No i jest to dość spory problem, jak tutaj sobie z tym poradzić, gdzie na przykład takiego klasycznego koszyka nie ma, tylko są właśnie jakieś dostosowane dla tej firmy metody składania tych zamówień. Po drugie, platformy nie do końca pozwalają nam na regulowanie tego, czym jest porzucony koszyk. Oczywiście można obejść to jakąś taką automatyzacją wewnątrz tych SaaS-ów, natomiast porzucony koszyk w platformie B2B to często nie jest ten porzucony dzisiaj, tylko ten porzucony 2 dni temu, dlatego że ten proces zakupowy w B2B no, jest często dłuższy, tak? Więc mamy to często taką sytuację, że ten koszyk zostaje skompletowany, potem może ktoś dzwoni, chce jeszcze o coś dopytać, potem musi się zapytać kogoś u siebie w firmie, czy na pewno to kupują. Jakby tutaj mogłoby się okazać, że wszystkie koszyki byłyby uznane przez taką platformę za porzucone, a to nie jest prawda, tak? A my chcielibyśmy móc samemu ustalić sobie, kiedy ten koszyk jest porzucony, albo na przykład to, czy jest on porzucony, zależałoby od tego, jaka kategoria produktu znajduje się w tym koszyku, tak? Bo na przykład porzuconych kilka śrubek nie jest istotnych, ale jakieś większe zamówienie już tak. Kolejnym powodem, dla którego platformy SaaS często nie są preferowanym wyborem, no jest to, że są bardzo drogie. A są drogie, bo zawierają mnóstwo różnych dodatkowych funkcji, jakichś tam predyktywnych AI-ów, czy ktoś tam doda coś do koszyka, czy nie, które są na takiej platformie zakupowej B2B zupełnie niepotrzebne i po prostu nie mają zastosowania, nikt ich później nie używa, więc płacić na przykład za user.com kilka tysięcy złotych miesięcznie, no, wydaje się być dosyć dużym rachunkiem w porównaniu do tego, czego my naprawdę oczekujemy, czyli na przykład uratowania dwóch albo trzech procesów jakiejś takiej automatyzacji mailowej. No i też czasami ta potrzeba też jest naprawdę prosta, tak? My nie chcielibyśmy wysyłać do tych klientów jakichś rabatów, specjalnych kodów promocyjnych, tylko tak naprawdę chcielibyśmy sobie wydrukować raz dziennie taką listę klientów, która coś tam próbowała sobie na tej platformie zakupowej kupić, ostatecznie nie kupiła, dać tą listę do biura obsługi klienta i poprosić ich, żeby skontaktowali się z tymi klientami i zapytali się, co tam, jak tam, może chcieliby coś kupić, tak? Także te platformy SaaS najczęściej bardziej przeszkadzają niż pomagają. W związku z tym chciałbym pokazać Ci metodę, która umożliwia śledzenie takich utraconych procesów oraz podejmowanie prostych akcji związanych właśnie z ich wykryciem. Więc tak, co będzie nam potrzebne? Ano, dobrym pomysłem będzie posiadanie skonfigurowanego śledzenia w Google Analytics 4. Większość platform zakupowych już takiego Analyticsa ma tam zainstalowanego i ktoś, nawet jeśli ta platforma była niestandardowa, to dostosował to śledzenie i przynajmniej w ograniczonej formie te zdarzenia w Analyticsie się zbierają. To, co będziemy potrzebować, to uruchomić eksport tych zdarzeń do BigQuery i już w tym BigQuery będziemy uzupełniać sobie te dane o dane kontaktowe tych klientów, które dokonały tych akcji i drukować sobie taką tabelę z użytkownikami, którzy ten koszyk porzucili. Przy czym to my sobie zdecydujemy, co to oznacza. Przyda nam się też jakieś narzędzie do automatyzacji. Tutaj ja polecam Make. No i później jakieś narzędzie, którym się będziemy kontaktować, tak? Albo to będziemy wysyłać prostego maila, albo będziemy wysyłać maile transakcyjne z Brevo. Więc jak widzisz, tych narzędzi tak naprawdę nie potrzebujemy jakoś szczególnie dużo. No i możemy ruszać. Natomiast pojawia się pierwszy problem. Problem jest taki, że do Google Analytics 4 nie możemy przesyłać danych, które umożliwiałyby na identyfikację użytkownika jakby z imienia i z nazwiska w taki bezpośredni sposób, jakby ktoś się do tego Analyticsa dobrał, tak? Czyli nie możemy tam dorzucić żadnego maila, nie możemy dorzucić żadnego numeru telefonu, adresu dokładnego. Także te dane, które znajdują się w Analyticsie, one są anonimowe. My musimy jakoś te zdarzenia, które trafiają później i są eksportowane do BigQuery, móc później powiązać z jakimiś danymi kontaktowymi, które przechowujemy w innej bazie danych. I tutaj w przypadku tych platform najbardziej powszechną i najprostszą rzeczą jest to, że ten użytkownik, logując się do tej platformy, ma dopiero do niej rzeczywiście dostęp. Większość tych platform zakupowych B2B jest za loginem, zatem wykorzystamy sobie funkcjonalność, która w Analyticsie nazywa się User ID, czyli możliwość przesłania zamiast właśnie adresu e-mail dla zalogowanych użytkowników możemy wysłać po prostu numer identyfikacyjny. On się nazywa właśnie User ID i mamy taką sytuację. Ten użytkownik, który się zalogował, właśnie ma ten User ID, dodaje sobie coś do koszyka, ta informacja trafia do Analyticsa i potem trafia do BigQuery. Tak? Ja Ci mogę pokazać nawet w tej chwili mniej więcej, jak to wygląda. Mamy tutaj taki prosty WooCommerce'owy sklep. Ja tu jestem w nim zalogowany i przez to, że ja jestem w nim zalogowany, to tutaj w warstwie danych znajdują się do przechwycenia przez te wszystkie tagi śledzące moje dane, które podałem, zakładając konto. Więc tutaj jest Dawid Wielec, jest CX Factory, jest info@cxfactory.pl. No ale właśnie nie mogę tego do Analyticsa wysłać. Jak tam dam zgodę na ciasteczka marketingowe, to można wtedy te informacje zahaszować, czyli tak jak tutaj widzisz niżej, e-mail hash i wysłać taki hash. I te hasze właśnie często wysyła się do platform reklamowych typu Google Ads jako tak zwane konwersje rozszerzone, także tymi danymi osobowymi to się w zasadzie trochę w tym marketingu posługujemy. Natomiast do samego Analyticsa wysłać nie możemy. Do Analyticsa możemy wysłać tutaj Visitor ID, akurat to się tak nazywa w tym miejscu, natomiast do Analyticsa prześlemy to jako parametr User ID z jedyneczką. Przed chwilą zrobiłem ten sklep, więc jestem pierwszy. Więc teraz, gdy kliknę tutaj, że dodaję sobie album do koszyka, pojawia się zdarzenie Add to Cart. Mamy te wszystkie informacje o tym, co właśnie uczyniłem, czyli dodałem do koszyka i że to jest album, ile kosztował ten album i tak dalej, do jakiej kategorii jakby należał. No ale razem z tym zdarzeniem możemy do Analyticsa spokojnie wysłać ten numerek mojego konta. No i potem, jak te dane trafią do BigQuery, musimy zrobić to samo z tabelką, która zawiera informacje o numerze użytkownika, no i o moich danych kontaktowych. W momencie, kiedy mamy taką tabelkę, również eksportujemy ją do BigQuery, łączymy te dwie tabelki w jedną i otrzymujemy właśnie taką informację, że Dawid Wielec dodał takie i takie produkty na taką i taką wartość i to jest tabelka z tymi porzuconymi koszykami. Tak, no bo jakby miał tu jeszcze zdarzenie zakupu, no to by tego porzuconego koszyka nie było, tak? Bo byśmy mieli zakup, wszyscy byliby zadowoleni. Natomiast tak, mając już taką tabelkę, gdzie mamy informację o tym, kto, tak, mamy adres e-mail, mamy telefon, możemy na przykład wysłać e-mail transakcyjny z Brevo i uruchomić go po prostu korzystając z takiej platformy jak Make. I tutaj jeszcze dopowiem, że nie jest to jedyna metoda identyfikacji użytkowników. To nie jest tak, że koszyki da się ratować tylko wtedy, kiedy użytkownik jest zalogowany. Też da się takiego użytkownika w jakiś sposób rozpoznać i wysłać do niego jakąś wiadomość, nawet jeżeli się nie zalogował. Natomiast tak czy siak, no, w jakimś momencie ten swój adres mailowy bądź numer telefonu musiał gdzieś podać. Tak, zatem to już będzie wymagać jakichś większych trudności, żeby ten jego kontakt, który on w którymś momencie podał, gdzieś tam zapisać, być w stanie go odtworzyć. I jest to możliwe, natomiast jest to dużo więcej pracy niż jak w przypadku, kiedy mamy użytkownika zalogowanego.
Jeżeli interesują Cię tego typu rozwiązania i chcesz wdrożyć je w swojej firmie, napisz do nas. Link do kontaktu znajdziesz w opisie filmu.